Znasz ten moment, kiedy w związku chcesz powiedzieć, czego naprawdę potrzebujesz, ale ciało się spina, głos zamiera, a w środku czujesz, jakbyś miała 5 lat i bała się odezwać. Dzisiaj opowiem Ci historię jednej z moich klientek, Moniki. Historię o lęku, blokadach, zamrożonym ciele i ogromnym powrocie do siebie. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, nazywam się Aleksandra Kubica, jestem certyfikowanym coachem kognitywnym i pomogłam już dziesiątkom osób oraz parom wrócić do siebie w związku, odzyskać spokój, bliskość, komunikację i przede wszystkim odbudować kontakt ze sobą. Monika weszła ze mną we współpracę, bo nie potrafiła rozmawiać z mężem. Zamykała się, bała się mówić o swoich potrzebach. W ciele miała napięcie, spięcie i lęk. A jednocześnie miała głęboko zakorzenione przekonanie, że musi się zgadzać, że nie może odmówić. Także w seksie. Jej ciało zaczęło to jasno komunikować. Blokadą, zamrożeniem, brakiem ochoty, lękiem. Jej ciało mówiło stop, choć jej głowa chciała być miła, nie robić problemów. To był punkt wyjścia. W pracy ze mną zawsze zaczynamy od celu i od efektu. Monika jasno powiedziała: chcę nauczyć się rozmawiać, chcę mówić o swoich potrzebach bez lęku, chcę, żeby moje ciało czuło się bezpiecznie, chcę być w związku jako dorosła, a nie jako przestraszone dziecko. I to było piękne, konkretne i prawdziwe. I to wyznaczyło kierunek. Zaczęłyśmy pracować nad tym, co hamuje Monikę. Na poziomie przekonań, nie mogę odmówić, nie wolno mi powiedzieć, czego chcę. Na poziomie ciała, napięcie, zamrożenie, automatyczne reakcje, tożsamości. Kim jestem w tej relacji? Monika zobaczyła coś ważnego. W środku czuła się jak mała dziewczynka, która boi się odezwać. A żeby zacząć zdrowo funkcjonować w związku, potrzebowała wrócić do swojej dorosłej części, odpowiedzialnej, niezależnej i dojrzałej. I to właśnie zrobiłyśmy. To nie była analiza dla analizy. Od razu zamieniałyśmy lęk w narzędzia, blokadę w działanie, stare przekonania w nowe, które wspierają, napięcie w oddech i kontakt z ciałem. Monika nauczyła się sprawdzać, czy to, w co wierzy, jej służy, a jeśli nie, zamieniałyśmy to od razu. Co było kluczowe w tym procesie? Po pierwsze, systematyczność. Monika robiła ćwiczenia, eksperymenty, szukała rozwiązań, nauczyła się sama tworzyć ścieżki działania. Po drugie, kontakt z ciałem. Pytała siebie, co moje ciało mówi, czego ono się boi, czego potrzebuje. Po trzecie, warsztaty grupowe, sesje indywidualne, gdzie pracowałyśmy nad komunikacją bez ataku, nad słuchaniem faktów, a nie interpretacji. Monika była obecna na 100%. I tu się dzieje magia.
Monika śpi spokojniej, ciało się rozluźniło, lęk opadł, potrafi mówić o swoich potrzebach. Przestała czuć obowiązek zgadzania się na wszystko. Zaczęła komunikować granice i oczekiwania. Jej mąż zaczął ją lepiej rozumieć, a relacja zaczęła się naprawiać od środka. Monika wróciła do siebie, a kiedy wracasz do siebie, związek wraca razem z tobą. Jeśli w tej historii odnajdujesz choć kawałek siebie, jeśli twoje ciało mówi nie, jeśli boisz się rozmów, jeśli czujesz się bardziej jak dziecko niż jak dorosła kobieta, to możesz zrobić ten sam krok co Monika. Zapraszam Cię na bezpłatną rozmowę, w której sprawdzimy, czego potrzebujesz i co może być Twoim pierwszym krokiem. A link masz w opisie filmu.